No hej, chciałam przeprosić za jakość poprzedniego filmiku, ale mam nadzieję, że yy, mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, że zrozumieliście z niego, że moją ulubioną rolą Domogarowa jest rola hrabiego de Bissy w Grafini de Montsoreau i, i, i że to jest pierwsze miejsce i drugie miejsce to y, Siergiej. Mam nadzieję też, że zrozumieliście, y, dlaczego y, to jest moja ulubiona rola. Jeszcze raz bardzo Was przepraszam za jakość y, tamtego filmiku, ale no niestety to, to, to było robione rano i słońce, to słońce było strasznie denerwujące. Także to chcia, chciałam Was bardzo przeprosić za jakość poprzedniego filmiku. No. I zapowiedzieć następny filmik, jeszcze nie wiem, o czym będzie, ale będzie niedługo, może nawet dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do usłyszenia, pa!